Stay on it! What do you think I'm trying to do?
He's trying to beat the train!
We can make it!
Faster!
Yeah! Shit! I'm low! Yeah! God damn it! Ugh. I look faster! Ugh. Guess it could be worse, huh? We could be peeling you off the front of the train.
He just got a good break is all.
Sergio Morella's always been lucky. He was born with more brains than his brother, that's for sure.
We'll get him, boss.
No, you two are off this job. You're broken mirrors on this one. We'll let the guy who killed Galati take a crack. Tommy here's got all the politicians scared. Maybe he can put Sergio in the ground.
What do I need to know about this guy?
Besides, he's got a lucky rabbit's foot up his ass.
Sergio is Morello's top earner. He controls the unions, which means he controls the docks and can tax everything that's imported into the city. We kill him, and a big part of Morello's income will be wiped out.
Any ideas on how to get to him? I don't want to end up in a tree like these two.
You're going to scatter his ashes. It's a custom job. Attach it to the starter under his car, he'll be a human torch as soon as he turns the key.
It's safe to carry.
Yeah, just don't drop it. Shake it, smoke near it. Yeah, it's safe. Boom! <laughs> Woo!
Get it done, Tommy. For all our guys Morella's killed, and for all the money he's taken out of our pockets.
I'll take care of it, boss.
No dobra, to cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Mafii edycji ostatecznej. No to rozpoczynamy, nie? Bo tu... A jak widać chyba... Tak, na pewno raczej.
There's no way they'd come here.
No dokładnie.
I used to run with this crew.
Bar Salieriego jak zwykle jest operowany, w sensie operowany, boże, pilnowany przez wiele osób.
Morello wakes up one morning and wants to come heavy, he'll come heavy. Nah, he won't. He goes with his gut. There's one thing he's got, it's gut.
Nie jest już bar, tylko bunkier.
He'd see all of Little Italy to the ground.
No dobra, a ja oczywiście zachęcam was do zasubskrybowania kanału, dania lajka, jeśli film się podoba. A teraz już rozpoczynamy grę. Mamy zadanie udać się do domu Sergia.
From the news desk of WLH 570, a special report on crime in our city.
Wezmę sobie ten samochód, bo on jest fajny. Fajnie zasuwa.
It had been hoped by lawmakers and the general public alike that the end of Prohibition would cut off the welfare supply.
Dobra, gdzie teraz tu? Fajny, nie wiem, chyba jeszcze tak nie jeździłem, ale on ma fajny dźwięk.
But 2 years since the repeal of the 18th Amendment, it seems to have merely added fuel to the concentration of crime that engulfs the country.
Nie jeździłem nim tak, żeby sobie po prostu jeździć, bo żeśmy go zawozili nim Salieriego chyba, nie?
It would appear that removing the conditions that created a new type of devil and gangsterism is not going to remove the problem.
A teraz możemy go przetestować trochę, jak on działa. No i jak rozwala auta.
The criminal empires that amassed such wealth.
Dobra, tam jakieś radio gada, ale niepotrzebne mi to. No fajnie zasuwa na pewno. I pewnie policja by nami już się interesowała, gdybym grał na klasycznym. Ale dobrze, że nie gram. Będę tam może testował kiedyś, ale to już tak prywatnie dla siebie. Będę przechodził na spokojnie samemu. Bez was, widzów. Kurczę. No fajnie jedzie na pewno. A w ogóle jak widzę, się trochę zmieniły czasy, bo taksówki są nowsze. Nie już tak jak Tommy jeździł. Staruchy jakieś, tylko już takie no nowsze. Pojazdy. Co to było? Coś gdzieś pękło komuś. Albo światło, albo szyba. No, są takie inne. No dobra, jeszcze daleko do tego domu chyba nie.
Dobra, to go wysadzimy i tyle z odcinka, nie? <laughs> Nie no, oczywiście to tak nie będzie na pewno. Że przyjedziemy, wysadzimy go i koniec. I będzie koniec rozdziału. Bo oczywiście musi się coś nie udać. A jak nazwa misji brzmi, ty szczęściarzu. No i zarazem, tak jak było w oryginale, będzie miał dużo szczęścia. Nasz Morello. Brat Morello.
Yeah, that's gotta be Sergio's car. How am I gonna get through to it?
No dobra, tu mamy jakiegoś chłopa, co pilnuje. A spróbuję się zakradnąć od tyłu. Tędy, hop. No dobra.
Nothing doing. Nothing been doing here for weeks.
No nic się nie dzieje, zaraz się stanie, oj zobaczysz. Jak tylko bombę podrzucimy, tylko że miał jeszcze podłączyć pod rozrusznik. No ale, łops. To na pewno nie było ciche. No dobra, to sobie już wyjdziemy spokojnie na drugą stronę. Czekaj w budce telefonicznej i obserwuj. Może do kogoś zadzwonimy? Ciekawe.
Yeah, I'll be home before supper. Hey, you wanna go dancing this weekend? Maybe drop the kid off at your pop's place. Yeah, I'm still here. Oh, Christ. Hey! Stop! No, no, no. Jesus Christ. Come on, come on. Pick up, pick up, pick up. Vinny. It all went bad.
Hey, pull it together, Tom. Whatever happened, happened. There's nothing you can do about it now. Sergio's luck is running out.
What are you talking about?
Sam and Paulie have found him. He's in Georgie's restaurant across town. You need to get over there fast.
Okay.
No dobra, to lecimy. Spotkaj się z panem samym, to pewnie... No już policja oczywiście się interesuje.
No ciekawe. Jedziemy chyba do baru, tak. To pewnie tego samego mniej więcej co w oryginale. Tylko tym razem razem z Polim i Samim. Bez, znaczy w oryginale bez Sama było. No i Poliemu się zaciął Thompson i musieliśmy uciekać. Tak, to jest to miejsce, tylko że oczywiście tu wygląda to wszystko ładnie. O wiele ładniej. Georgie Diner, dobra. Diner, żeby było tak gramatycznie, dobra. Gdzie są nasi koledzy? A, tu są, dobra.
Tom, you okay?
Yeah, it's the car bomb. Things went south.
We could draw about it later. Right now, we gotta get that bastard. Let's go.
What the hell?
We got a message from Mr. Salieri.
No! Kill these clowns!
First we take you out,
No dobra, co za chłop w ogóle się schował za jakąś kobietą biedną, która nic nie wie.
You enjoying your meal? You tried the special, fellas?
Dobra, dobra. Jeszcze ktoś? O, idzie ktoś. Dobra, to wszyscy. Tylko ja bym sobie chętnie wziął jakieś... O właśnie, tu jest jakiś pistolet.
Come on, we gotta push up. Get after him.
Thompson.
Sergio's getting away. Tom, we gotta get Sergio. He went out the back.
Dobra.
Get me out of here!
Motherfucker! Oh, he's gone! Go get him, Tommy!
Come on! Let's get back to the car. We gotta catch up before that idiot gets himself killed!
No dobra, to lecimy. Tym razem motocyklem się pościg. Chyba pierwszy raz w grze w ogóle takie coś się wydarzyło. Będę mógł sobie przetestować tak szczegółowo. Ło, no. Tak, szczegółowo. To nie jest samochód, na pewno nie. Tym się o wiele gorzej jedzie niż samochodem. No ale dobra, no gonimy chłopów. A w szczególności tego Sergio Morele.
A, rzuciło nami. Mną, no. Wy to oglądacie. A, czyżby nasi? Czy to ktoś wróg? Nie, nasi chyba. No tak, to do nasi, to dobrze. No łapcie ich, ciekawe czy wam się uda. Ja jadę za wami. No tak. I polecieli na bok. Spokojnie wyhamujmy. Akurat motocykl jest w sumie fajny. Kurczę, strzelają jeszcze do nas. Źle się nie jedzie tym. Co tu się dzieje? Wow, wow, wow. Wow. Jakiś wypadek tam był. Coś tam się stało, nie wiem. Będę musiał sobie zobaczyć, jak już będę montował. Zapauzuję sobie, bo tam coś się działo dziwnego. O, czyżby skocznia? Ach. No co do mnie strzelacie? Jestem tak, ała, szybszy. Co tam za zgromadzenia? Co za strajki jakieś? Ło! Uwaga! Strajki jakieś chyba, na pewno. Jakaś policja chyba słyszę? No grubo, grubo. Gdzie ty nas zaprowadzisz? W oryginale do portu, ale tu chyba pewnie też chyba do portu. A może dziś... Ło. A! Kurczę. No nie!
Motorcycle heading for us.
Jedź za nimi. Nie może mi się tu nie udać, no w takiej prostej rzeczy. Przecież to nie jest w sumie takie bardzo proste. A przypominam, gram na realistycznym trybie jazdy. Dobra, to chyba jest port już.
What are you idiots doing? Kill that motherfucker! Get every guy we got down here now!
Taking cover. Seen him!
No dobra.
This way!
To kill him, nie? Przeładuj, tak, tak. To jest bardzo dobry pomysł. No wyłaźcie.
We ain't even begun.
Dobra.
Guy hit the ground.
Dostał. Ktoś jeszcze? Tam ktoś jest jeszcze. O, jest.
He's right.
Dobra. Jakąś amunicję poproszę. Ja już tam ich słyszę. Tu coś jest? O, jest jakaś apteczka, dobra. Amunicji nie ma jeszcze, ale jest apteczka. Zmienimy broń może na Thompsona. To był dobry pomysł. O! Czekaj, no właśnie. No wiem, widzę tego w gnoja. No patrz. Ten też przeładuje. No, no proszę, no. Dobra, dostał. O! Nie masz mnie. Dobra. Czy tu coś gdzieś mamy? O, jest amunicja, dobra, bardzo miło. Tylko że apteczka by się jeszcze przydała bardzo chętnie. Kto tam ci strzela? Tam już są ludzie. Tylko że ich nie... A, tam. Ała! To z której? To jest najgorsze, tego nienawidzę. Nie widzę chłopa i nie wiem w ogóle gdzie. Powiem szczerze, że nie wiem, no. O, idzie tu chyba. Przynajmniej jest coraz bliżej. Kurde, ja zginę zaraz. Dobra. Aha. Wiecie co? Dokładnie. Ale ja się schowam. Mołotow? Kurde, nie. No biegnij, chowaj się. Dobra, tu gdzieś jest. Dobra. Kto tu cały czas nawala z tego pistoletu chyba.
No, zaraz go wysadzi tam. Dostał, dobrze mu tak. Ktoś jeszcze?
Hey, hey!
O kurde. No. Ha. Pięknie wypastkowane. Tu coś będzie? O tak, wszystko tu jest. Wszystko biorę oczywiście. Apteczka, amunicja, jakieś mołotowy. Świetnie. No dobra, idziemy dalej.
Lining up a shot.
Mamy u góry? Jest u góry. No.
Finding cover.
Tak, tylko żebym go jeszcze mógł... Żebym go mógł jeszcze zabić.
I hit him from the side.
To by było pięknie. Ale oni tam nawalają.
Yeah, he's good and bloody.
No patrzcie wy to. No kurde! Jeszcze rzuciłem niepotrzebnie mołotowa. Się pomyliłem mi przyciski, no. Wyłaź, żeż. Gnido. I dobrze ci tak. A, jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś. Oj tak. O. A gdyby tak? Dokładnie, trzech naraz. Nie, jeden przeżył. O kurde! No myślałem, że umrze, no bo tak głupio dostał. Odpocznij, Tommy, spokojnie.
He's coming this way!
No co wy. O, znowu snajper głupi. A, to się przyda. Co mnie tu tak bije, ała. Znowu jakiś gnój i nie wiem skąd. Tam. No a tam oczywiście jakiś snajper. Dobra, dostał. A ten, co tu do mnie strzelał, umarł? Żyje jeszcze. No chodź tu, chodź. Gdzie ty tam poszłeś? Mogę tam przejść szybko?
Found you.
What do I pay you for? He's tearing the docks apart!
Cicho tam, za co płacą? Płacą za to, żeby dostali, no, za swoje. Żebym mógł was zabić.
Sweet dreams!
Co jest? Czemu ty to przetrwałeś? Dostał w głowę. O, dobrze. Mało amunicji. Dobra. Dobra. Ała. Spokój. Cisza. I spokój. Coś tu jest? Jest amunicja. O, i są mołotowy. A apteczka gdzie jest? Po drugiej stronie. Tu jest też. To za chwilę. Amunicja, o. No właśnie, bo tu są jakieś Thompsony. Jakieś różne rzeczy. Już go nie ma. Ej, mogę w sumie... Nikt mi nie zabroni, mogę wziąć dwie apteczki, bo tu już raczej nie będę wracał. No to lecimy dalej.
Your rifles up high! Pick him up! He's here!
Ohoho.
Get in the depot, we'll stop him!
Czyżbym mógł... Okej, poszło gdzieś.
Good!
Dobra.
Up is up!
Dobra.
He's reloading! Go, go, go!
Kurde, wredota. Au!
Moving to cover! I'll make a hole in it! Bastard!
Dobra. Okej, chyba wszyscy. Zbadaj nastawnię, a to za chwilę. Chcę się napełnić amunicją. Tylko że widzę, że tu i tak tak średnio z tą amunicją. A zawsze mam pistolet, gdzie trochę tej amunicji mam. No tak, w Thompsonie mam jedną kulkę. Dobra, tutaj mam iść. Okej, nastawnia.
No, czyli tak jak w oryginale mamy. Kurczę, czekaj, chcę aż to zobaczyć, no. Jak to leci. Leci. O! I się przebiło. I się przebiło, ładnie, dobra. Lecimy tam.
Fuck, fuck, what happened?
Co się stało?
Some kind of fucking train?
No. Pociąg tu wjechał. O, tu jest amunicja, no. To jest z opóźnieniem, ale dobra. Nie, to nie jest dobry pomysł. Nie ma, ja ci dam fire. Jak dobrze, że ja go widzę, a on mnie nie widzi. Ja tu może przeładuję. Dobra. Czemu on tam strzela? Dobra. A, tu on jest. Dostał. Chyba go już strzelałem, tylko w tej parze i nie było. Dobra. Co my mamy dalej? Apteczka. Zabij Sergio mamy. On tu gdzieś jest?
What do you want?
A, jest.
Money? I can get you money. You kill me, my brother will destroy everything you know. Come on. Let's finish this.
Dostał. A, mamy iść dalej.
You just winged me, asshole. You think you're the guy who's gonna kill me? What did I tell you? No one can touch me.
You ain't that lucky. Bastard.
Wait. No!
O, no dobra. Rozdział ukończony. Sukcesem. No dobra, to co? To do zobaczenia w następnym odcinku. Także cześć!